Witam Was serdecznie. Dzisiaj jest nagranie według znaków. Wiadomość dla Ciebie według znaku zodiaku. I mam tutaj znaki, które będę losowała, więc one będą według wylosowania w takiej kolejności. Zapraszam Was oczywiście na czytania prywatne. Wszelkie wiadomości macie w opisie pod filmem. Karty już się tasują. Dobra, zaczynamy. Pierwszy jest lew. No jak żeby inaczej. Król musi być pierwszy. Proszę bardzo. Pierwszy lew. I mamy tutaj wiadomość. Nadchodzi jakaś zmiana, mój drogi lwie. Zmiana, której się możesz nie spodziewać. To może być jakiś szczęśliwy traf dosłownie. Coś takiego, co ci się nagle gdzieś wydarzy z zaskoczenia i wprowadzi jakiś dobrobyt i spokój do twojego życia. Masz też przebaczenie i zrozumienie. Czyli może warto się, jeżeli się jakaś pojawiła, jak będzie jakaś sytuacja w głowie lub w życiu, spojrzeć, co mi to przypomina, dlaczego to się dzieje. Może jakaś sytuacja właśnie wymaga wybaczenia sobie lub komuś, tak? O, Boba już się... <laughs> Boba też troszkę ma taki kolor jak lew, nie? Bo Boba by chciał pójść na dwór, a jeszcze nie jest pora i pada deszcz, a Boba o tym wie, ale i tak się pakuje do nagrania, proszę bardzo. Jaka jest rada dla was, lwy? Jaka jest rada? Pozwól, niech to, co się zadzieje, potoczy się w najlepszym dla ciebie kierunku. Mimo że Rydwan, no macie tu jakąś dużą zmianę, bo to są arkana wielkie. Mimo że Rydwan jest taką kartą, która mówi nadaj kierunek swojemu życiu, to on w tym kierunku pójdzie, to tutaj mam takie trochę uczucie, że też może puścić te lejce i pozwolić, niech one popłyną faktycznie w najlepszym możliwym dla was kierunku. Nauczyć się właśnie też czegoś takiego, że nie my rządzimy wszystko my w centrum, tylko no po prostu troszkę popłynąć z prądem. Takie coś tutaj mam dla was. Dobra, następny znak. Skorpion, proszę bardzo. Co dla skorpionów? Do przekazania, jaka wiadomość? O, wy macie siódemkę kapsów. Nieograniczona możliwość wyborów. Normalnie pływacie sobie w tych wyborach, to czujecie, co bardziej lubicie, czego nie, nie? I tu mówi super, sobie tam weź swój czas, ale nie zwlekaj zbyt długo, mam takie uczucie, nie, że tam godzin będziemy tak, wiesz, przez 10 lat, tylko po prostu z taką przyjemnością podejmij wybór, podejmij decyzję, wybierz to, co jakby sprawia, że twoje serduszko się raduje, takie, nie? Takie fajniutkie.
No i jeszcze mówi, <laughs> poproś, a będzie ci dane. No nie. Czyli tak naprawdę możecie wybrać, co zechcecie, ale też właśnie bardzo się podkreśla to takie, ale czego ty właściwie chcesz, no nie? Ta umiejętność podjęcia decyzji w kontekście zdecydowania, czego ty chcesz. Nie wiesz, co przychodzi, co mi inni mówią, tylko czego ty chcesz, tak? Jaka jest rada dla ciebie? No tu jest spoko, dobra. Pobądź może troszkę sam. Pozwól, żeby to twoje światło wydobyło się na zewnątrz, pozwól, żeby te decyzje wypływały z twojego wnętrza, tak? Daj się pokierować wszechświatu, bo tutaj ta gwiazda taka prowadząca jest też, ale też takie uczucie właśnie, że ta mądrość jest w nas i ona nas potrafi doskonale prowadzić w najlepszym możliwym kierunku, no nie? Dobra, co my tu mamy? Bliźnięta. Proszę bardzo. Bliźnięta. O, bo widać te znaki. Nie szkodzi. Bliźnięta. Gemini. Dobra. Wy macie arcykapłankę. I to jest taka energia tutaj wilczyca. Wilczyca z tą piękną koroną nad jej głową i z tymi zasłonami, i z tymi czerwonymi lampionkami. I wiecie, arcykapłanka też jest zawsze z tym księżycem wiązana, czyli z intuicją, z mądrością taką wewnętrzną, łączącą się z energią wszechświata. Tu jest olbrzymi taki spokój, nie? Taki, przecież znam swoją ścieżkę, wiem, co jestem warta. Bliźnięta, wiecie, też zazwyczaj mają bardzo bystry umysł. Tu jest takie, znam i polegam na swoim umyśle, ale też dostrzegam w sobie umiejętności takie właśnie bazujące na intuicji. Rada. Dziewiątka buław. A dziewiątka buław to jest taki ostateczna iskra, że tak powiem. Coś się wyiskrza, tak jak mamy sztuczne ognie, na Nowy Rok lubię sobie kupować i one się tak wypalają na tym patyczku, nie? Aż to jest taka ostatnia iskra na samym końcu już. Ale ta iskra może być bardzo mocna, może oświetlić nam drogę, może nam jasno powiedzieć, w którym kierunku chcemy podążyć, tak? Tu jest takie coś, to jest takie uczucie takiego stoję, taka pełna mocy i nagle dostaję takiego kopa, wiem dokładnie, co powinnam zrobić ze swoim życiem, z tym związkiem, z tą pracą, nie wiem, z tym miejscem zamieszkania, cokolwiek. To jest takie coś. I od aniołków co macie?
Oczyść, uwolnij, skasuj. Czyli nie pozwól, żeby ktoś inny podejmował za ciebie decyzję, ale też coś takiego, może warto coś oczyścić, coś usunąć, coś po prostu zamknąć. Może odciąć jakąś osobę z naszego życia. Tu będzie taka jasność, no nie? Będzie jasność, co tu zrobić. Dobra, następny znak. Byk. Proszę bardzo. Co jest dla byka do przekazania? Co dla byka? <laughs> Macie tak już miały ten znak, siódemkę pucharów. Siódemka pucharów. A u was czuję niezdecydowanie z kolei. Czuję, że te pucharki gdzieś tam się pojawiają, te okazje się pojawiają, a wy nie potraficie żadnej złapać, nie? Jaka by tu była rada? Czwórka mieczy. Pozdrówcie sobie, żeby coś się w was uzdrowiło, uwolniło się. Bo wy nie potraficie, może się kręcą na przykład, przykładowo powiem, tak? Jakiś mężczyzna, następny się kręci, następny, a wy nie potraficie tego przyjąć. No bo tu coś jeszcze nie zostało uzdrowione. Cały czas macie jakąś tęsknotę, smutek, coś w sobie takiego, co wymaga uzdrowienia, więc powiedziałabym, pozwólcie sobie się uzdrowić, żeby móc świadomie podjąć tą decyzję, ten wybór, albo przyjąć to, co się pojawia w świecie dla was i macie przepiękną, przecudowną kartkę Matka, Ojciec, Bóg. To jest karta trochę jak słońce, trochę jak energia boska. No zobaczcie, ona sięga do tej energii boskiej. No bo to jest energia boska. Jak ja widzę w czytaniach, widziałam kilka razy energię boską, to ona jest dla mnie takim wielkim światłem puchatym, nie wiem, kulą światła pełną mądrości, ale to jest dosłownie ta sama energia. Ktoś to podobnie widział, tylko troszkę inaczej. I tak to zobrazował. I tutaj my sięgamy bezpośrednio do centrum, do esencji tej boskości, która nas jakby naznacza w jakiś sposób, czyli mamy w sobie też ten pierwiastek boski, kiedy połączymy się z tą energią źródła, to on się w nas jasno zaznacza, tak? I tutaj właśnie mówi jest takie przesłanie, weź sobie tyle czasu, ile potrzebujesz na uzdrowienie. A niech twoje wszelkie rany się zagoją. Ale nie pozwól, żeby życie po prostu przeciekało ci przez palce i tak przepływało bez sensu, tak? Korzystaj z niego. Ono jest po to, żeby z niego się uczyć, doświadczać, wiecie, przyjmować cudowne rzeczy, też te cięższe rzeczy, ale my mamy z niego czerpać garściami, a nie, że ono ma przepływać, nie? Takie coś. Waga. Proszę bardzo. Waga.
Wy macie czwórkę buław. Budowanie domu, budowanie nowego gniazdka, budowanie takiej przestrzeni, w której czujecie się bezpiecznie, w której czujecie, że żyjecie, w która jest dla was esencją, domem, miejscem bezpiecznym, miejscem kreatywnym. Taka jest wiadomość, jaka jest rana. Pozwól sobie na radość. Pozwól sobie, niech w twoim życiu zadzieją się najpiękniejsze rzeczy. Słońce to jest karta mówiąca też, pozwól sobie na to, czyli tak, nie? Cokolwiek, z czymkolwiek zwlekałaś, czy nie sądziłaś, że to jest możliwe, bo coś tam, bo masz jakieś zobowiązania, to mówi tak, przyjmij to, to jest twoje. I mówi też do the work, czyli działaj, pracuj, rób robotę, tak? I ta piękna osoba, ten anioł, który jest cały złoty, żółty, tak jak to słońce, pełen radości, pełen mocy. I on mówi, korzystaj ze swojej energii serca. Poczuj przez serce i wtedy wszystko popłynie. Tak? Następny znak. A tu patrzę, że mam część odwróconych kart, a my tak nie chcemy. Absolutnie nie będziemy nikomu. Jak coś się jeszcze zostanie, no to widocznie tak miało być. Dobra. Mamy, kochani, rybki. Proszę bardzo, rybki. I co jest dla przekazania dla rybek? Ryby. Ha! Też macie radość, słońce, światło, miłość, opiekę siły wyższej. Pozwól sobie na radość, pozwól sobie, to jest właściwy moment, powiedz tak tej sytuacji, tak? Przyjmij to. Rada, król mieczy. To jest takie uczucie jakiegoś smutku, jakiegoś tłumaczenia sobie, że tego nie mogę, na to nie zasługuję. Gdzieś tam w tej głowie jakiś taki nie najlepsze zdanie o sobie. I takie uczucie, jakby się pojawił jakiś nowy początek z jakimś królem. Dla niektórych to może być pojawiający się mężczyzna, tak? Który nas uszanuje, doceni. Będzie zachwycony naszym intelektem. Tu jest dużo jakby rozmów wspólnych. Jeszcze jedną kartę sobie wezmę, taką zwykłą. No, zobaczy w nas tą arcykapłankę, tą boginię, czyli cesarzycę, tak? Tu jest tak jakbyśmy zapomnieli, że my mamy w sobie taką moc kobiecości, boskości, kreatywności, tak? I ktoś nam o tym przypomni.
I karta. Pozwól sobie na zrzuty, my to nazywamy. Czyli jak przychodzi coś intuicyjnie, jakieś, nie wiem, zdanie, albo nie wiem, spotykamy jakąś osobę i coś na jej temat czujemy, albo pojawia się jakiś obraz w głowie a propos jakiejś sytuacji, która nas, nie wiem, czy szukamy odpowiedzi, tak? To, no to są odpowiedzi właśnie, tak? Obrazami często ten świat energetyczny odpowiada. Więc zaufaj swojej intuicji, zaufaj temu, co czujesz, co może widzisz, tak? No ale wy jesteście rybki, no to trzeba ufać, trzeba stanowczo. Co my tu mamy? Panna. Proszę bardzo. Czekam, aż złapię ostrość, ale nie łapię. No nie mogę, już trzecia. A wiecie, to nie jest tak, ja losuję i wyciągam ze środka talii. Trzecia osoba, która ma wybory. Może być jakiś temat po prostu najbliższego czasu. Siódemka pucharów znowu. A tutaj czuję taką ciekawość, takie zaintrygowanie. Tak jakby to było coś nowego, świeżego i wy z radością podejmujecie to wyzwanie, żeby coś zadecydować, nie? Podjąć jakąś decyzję, coś wybrać. I macie też szóstkę kapsów, czyli takie, tu są jakieś wspomnienia, tu jest tworzenie jakichś nowych wspomnień też. Tu jest takie, ja szanuję, skąd powstałam, kim, jakby doceniam to, jaką drogę przebyłam do tej pory, tak? To jest jakby, powiedziałam, że to jest rada, tak? Doceń to, ale to jest też taka osoba radosna, która to docenia, która jest w dobrym momencie, która może już czuje wiosnę, która cieszy się z wyborów, cieszy się z nadarzających się okazji, szanuje to, co jej życie już do tej pory dało i wie, że życie może być różne, czasami może przynieść coś cięższego, czasami coś cudownego. I tu przez tą wdzięczność za życie i za to, co się w nim wydarza, tak jakby przyciągacie samo jakby bardzo dużo dobrego, tak? W ogóle jest takie uczucie, że będziecie mieli bardzo dobry czas. To są czytania takie, wiecie, bezterminowe, ale tu mi się lato pojawia, takie bardzo słoneczne, bardzo soczyste. Fajne. O. Nie pozwalaj, żeby energia z ciebie wyciekała, tak bym powiedziała. Wiecie? Takie coś tu mam. Czyli jak jesteś taka radosna, cudowna, zobacz, jak się poczujesz gorzej, to zobacz, co się wydarzyło. Czy jesteś w jakimś innym miejscu, czy jesteś z jakąś osobą, która z ciebie tę energię, chcąc nie chcąc ciągnie, bo wiecie, jak ludzie od nas ciągną energię, to nie zawsze jest świadomie. Najczęściej jest nieświadomie, tak? Poprzez jakieś narzekanie, poprzez cierpienie, ból, ktoś cierpi i nagle, wiecie, przychodzi się ponarzekać, łączy się z wami przez tą waszą empatię i ciągnie, nie? No tu jest po prostu nie pozwól, żeby ta energia wyciekała ci przez palce.
Skup się na swoim własnym dobrze. To jest najważniejsze, tak? Twoje własne osobiste dobro. Dobrze, co my tu mamy teraz? Wodnik, proszę bardzo. Wodniczek. Nie łapią te, no ale tak będzie jak jest. Wodnik. Mhm. Dla wodnika mamy uzdrawianie. Ale też jakiś taki czas zawieszenia, też taki jakiś czas uspokojenia myśli, taki czas, kiedy zdajemy sobie sprawę, że ten umysł po prostu nie ma sensu, żeby mu pozwolić, żeby on tam szalał, tak? To jest czas uzdrawiania, uspokojenia, tak? Jaka jest dla was rada? Król buław. Poczuj swoją moc, jeśli chodzi o zarządzanie swoją przestrzenią, o rządzenie swoim czasem. Tutaj lew się pokazuje nie bez powodu. Król buław to jest ktoś taki, kto świetnie działa, potrafi też innym pomóc działać. To jest lider, to jest twórca, to jest kreator, to jest ktoś pełen mocy i możliwości. On zawsze wie, jak wybrnąć z jakiejkolwiek sytuacji. Ta karta reprezentuje was. Więc jakby mówi, zauważ to sobie, przypomnij sobie, jak to jest, albo naucz się tego, bo to jest twoje w twojej energii. Uświęcony plan, który mówi o tym, że tutaj już coś zostało właściwie zaplanowane, że może to uzdrawianie jest po czymś, co też miało się wam wydarzyć, po to, żebyście mogli czegoś doświadczyć, co jest ważne w jakimś uświęconym planie waszej duszy, waszego życia. To już po prostu wszystko zostało ruszone w ruch i z tego wszystkiego, co się wydarzyło w przeszłości, coś ma wyniknąć. Może właśnie macie być kimś takim, kto będzie pomagał innym lub kimś takim, kto będzie zarządzał jakąś przestrzenią. Tu jest po prostu taka umiejętność, no ten król mi się tutaj bardzo podkreśla jako ktoś, kto wie, czego chce. On wie, w jakim kierunku chce pójść, tak? Co musi zostać zrobione po prostu, tak? Takie tutaj macie. I następny znak. Raczek. Raczek. Rak. Jaka wiadomość dla ciebie? Czwórka pucharów. W tej talii ta karta jest taka nasączona kobiecością, nasączona słodyczą, nasączona takim czasem, w którym my znajdujemy takie swoje bezpieczne myśli, swoje bezpieczne uczucia, takie miejsce w sobie, które daje nam poczucie komfortu, bezpieczeństwa.
Każdy z nas ma takie, to jest takie nasze wewnętrzne miejsce mocy po prostu, z którego w czasach trudniejszych możemy sobie nalać właśnie tych pucharków, poczuć się lepiej, bardziej stabilnie. Macie też przyjaźń. Przyjaźnie i jakieś po prostu unie, relacje, tak? Tutaj przypomina o tym, jak ważne są przyjaźnie, jak warto je celebrować, jak inna osoba może dużo przynieść radości, ale także my potrafimy dać jej dużo radości. Przyjaźnie zazwyczaj na tym się opierają, że to jest równowaga w dawaniu i braniu. Okej, rada wam wypadła po prostu. Karta poleciała. Paź pentakli. Może się po prostu ma ktoś pojawić u was w życiu i pozwól rozkwitnąć tej relacji, tej znajomości. Tu jest taka czułość, może jakiej nie znaliście, albo jakaś przyjaźń po prostu rozkwitnie. To może oczywiście dla niektórych oznaczać relacje, ale ja bym powiedziała, że to jest bardziej jakby, jeżeli relacje to wynikają, bazującą najpierw wcześniej na przyjaźni, a dopiero później to może rozkwitnąć. Tu jest takie, pozwól, niech to rozkwitnie. Nie zamykaj się, pozwól, niech to się rozwinie. Tak bym powiedziała. Wiecie? Takie coś mam dla was.